Drodzy wierni, kilka dni temu miała miejsce, po raz kolejny zresztą, na początku lutego, profanacja w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie. A oto pewien mężczyzna, kolejny raz, poprzedni się rozebrał do naga, a ten wszedł na ołtarz Bazyliki Świętego Piotra i potężne lichtarze wielkości w zasadzie jego samego, bo to wszystko jest wielkie, zrzucał z tego ołtarza. No i jak zawsze w tego typu, niestety, zachowaniach, mnóstwo ludzi, których przecież zawsze jest w Bazylice Świętego Piotra pełno, przecież kto tam był, to wie, tam są tysiące ludzi, to jest tak ogromna świątynia. No, przypatrywało się, jak od dłuższego czasu ten ów człowiek się agresywnie zachowywał, nagrywało to komórkami i nikt nie zareagował. Dopiero jak zrzucił wszystkie lichtarze, potężne lichtarze, ktoś tam się pofatygował i go tam obezwładnili. Bierność. Kolejny raz bierność, gdy ktoś profanował serce świątyni, bo świątynia jest przykryciem dla ołtarza, abyśmy nie stali pod gołym niebem. I dlaczego tak się dzieje? Pomijając już niekatolików, którzy tam może pewnie też było sporo, chcąc zwiedzać sobie zabytki świętego miasta, wielkiego miasta Rzymu. Ale pozostałych serca chrześcijan, katolików, zostały zatrute. Przez co? Przez zabobon, albo raczej herezję bierności i potulnego poddaństwa. Katolicy bowiem nie kierują się już zdrowym rozsądkiem, który stanowi twierdzę rozumu, ale wolą słuchać sloganów i haseł o miłości, przebaczaniu, nieużywaniu siły, nastawianiu drugiego policzka i tak dalej wobec bierności. Bo wobec takiej bierności antychrześcijańskie siły, pośród których prym wiedzie właśnie islam i do cna zepsute lewactwo, pozostają bezkarne albo rozzuchwalają się jeszcze bardziej, odbierając nam wolność, ograniczając ją i niszcząc świat, który chrześcijaństwo zbudowało. Gdy rozum zostaje zdetronizowany, zostaje zdetronizowana i wiara.
A w konsekwencji każde moralne, uzasadnione działanie ludzkiej duszy. W tym obrona konieczna tego, co boskie i co święte. Tego, co kochamy albo powinniśmy kochać. Jak w tej rockowej piosence, kiedy rozum śpi, demony budzą się. Przypomnijmy sobie, biorąc na to tą gorszącą scenę w Bazylice Świętego Piotra, zachowania naszego Pana w świątyni jerozolimskiej. Kiedy tam byli ci owi sprzedawcy i kupujący. Jak wziął bicz, zaczął robić porządek. Nie był wtedy potulnym barankiem, kiedy wywracał te wszystkie stoły bankierów. Mogli zobaczyć zagniewane oblicze Boga. Dlatego, że profanowali coś, co należy do Jego Ojca. Ale oni nie profanowali tego wprost, tylko pośrednio, handlując w miejscu do tego niestosownym. Co by zrobił nasz Pan, gdyby ktoś, nie wiem, ważył się wejść na ołtarz świątyni w Jerozolimie i zrzucać z niego święte naczynia? Możemy sobie tylko wyobrazić. Drodzy wierni, co należało zrobić? Należało natychmiast zareagować, nie się patrzeć. Ten, pokonać sobie ten lęk, a może mnie aresztują. To aresztują, może pójdą do więzienia. Mało prawdopodobne. Ale jeśli pójdziesz, no to od tego jest przykazanie miłości bliźniego, dobre uczynki, więźniów pocieszać i nawiedzać. To nie chodziło o morderców i złoczyńców, tylko o naszych braci w wierze, którzy niesłusznie za stałość wiary są, byli trzymani w więzieniach. Pewnie i są w niektórych krajach. To będziemy cię odwiedzać. Trzeba pokonać sobie pokusę bierności. Siła może być użyta w obronie tego, co się kocha, o ile jest użyta rozumnie i sprawiedliwie. Jeśli siłą kieruje czyste serce i rozum, to może, a czasem powinna być użyta. Jest to lewacki zabobon, fałszywe równanie, kładzione nam, katolikom, do głowy, że użycie siły równa się przemoc. To nie zawsze tak jest. Czasem przemoc używa siły, ale nie każde użycie siły jest przemocą. Dlatego zawsze będą, wbrew zdrowemu rozsądkowi, zabraniać karcenia dzieci przez rodziców. Chcą bowiem, aby wszystkie dzieci stały się bezkarne. Bronić za to będą morderców i gwałcicieli przed wyrokami sprawiedliwości.
Święty Tomasz z Akwinu, książę i mistrz teologów. Absolutny mistrz, jak używać zdrowego rozumu. Uczy, że jeśli wobec kogoś nie przemawiają rozumne argumenty, to na nic da się ich używać. Bo taki człowiek nie używa rozumu. Sam siebie zdegradował do poziomu zwierzęcia, na którego trzeba użyć kija. Na przykład, aby przed owym zwierzęciem się obronić. Rozum jest koroną człowieka. Niemniej jednak to prawda, że przebaczenie i miłość jest tym, co wyróżnia chrześcijan. Zatem krzywdy osobiste powinien każdy przebaczać. Jak żeśmy słyszeli dzisiaj w liście świętego Pawła. Chrystus przebaczył wam, tak i wy. Zwłaszcza najbliższym, zwłaszcza żonie, zwłaszcza mężowi. Ale kto pilnuje ładu w społeczeństwie, nie tylko nie może, ale i nie powinien przebaczać zła wyrządzonego drugim, a tym bardziej zła wyrządzonego Bogu, jakim jest bluźnierstwo, za którym jeszcze w kodeksie prawa drugiej Rzeczypospolitej przynajmniej było zapisane, kto bluźni Panu Bogu Wszechmogącemu, podlega karze chyba, nie wiem, do lat czterech, jeśli dobrze pamiętam. Ale nie było obrazy uczuć religijnych. Czyli nie było skierowane do uczuć twoich, ale kto obraża Pana Boga Wszechmogącego, kto bluźni Panu Bogu Wszechmogącemu. A więc wobec krzywdy wyrządzonej Panu Bogu każdy z nas powinien się ujmować. Dlatego tym bardziej przykra jest, że ta reakcja jest taka spóźniona, tylko wszyscy czekają, aż pracownicy bazyliki podbiegną i tam będą gościa ściągać. Oby takie sceny nigdy się nie, nie zdarzyły w naszej świątyni, ani w każdej innej świątyni w Polsce. Że będą mężczyźni, którzy będą odważni i od razu zareagują, a nie będą patrzeć, a nie daj Boże filmować komórkami, co się dzieje. Kiedy pod koniec szesnastego wieku, to jest słynna scena z historii, w Wilnie zjawił się niejaki Włoch, Franco di Franco, odbywała się wtedy procesja Bożego Ciała. Wiecie, procesja w tamtym czasie nie to co dziś. To całe miasto było. To było wielkie święto. Ale ponieważ wtedy to jest, mamy czas, kiedy reformacja świętowała swoje triumfy i mnóstwo było Kalwinów, Luteran i innych jeszcze heretyków na terenie Rzeczypospolitej, więc on pewnie rozzuchwalony tym zaczął publicznie bluźnić wobec Najświętszego Sakramentu, który katolicy obnosili po ulicach miasta, jak to czynili od wieków.
I został pochwycony i skazany na wyrwanie języka i poćwiartowanie. Zarzucano księdzu Piotrowi Skardze, który był kapelanem króla, no, że doprowadził do tej egzekucji. Oczywiście miał w tym swój udział, ponieważ on z iście chrześcijańskim miłosierdziem przebaczał krzywdy wyrządzone sobie. Jak na przykład wtedy, gdy ów pijany szlachcic Wojciech Seplewski najechał na niego konno, następnie spoliczkował Skargę. Wiecie, w tamtych czasach ludzie mieli znacznie wyższy poziom godności osobistej. Więc spoliczkować szlachcica duchownego to było coś. Stanął przed sądem biskupim i został skazany na obcięcie ręki, którą podniósł na duchownego. I Skarga wstawił się za nim i wybronił go, ponieważ to była krzywda wyrządzona jemu osobiście. Natomiast na obrazę wyrządzoną Panu Bogu nie było pomiłuj. Była śmierć. Kara śmierci jest dla takiego człowieka wielkim miłosierdziem, ponieważ ma on okazję za swoje grzechy odkupić się niczym innym jak własnym życiem, które może w, w obliczu wymierzonej kary tak niechybnie oraz Panu Bogu ofiarować. I wtedy taka dusza jego pójdzie prosto do nieba. Więc w pewnym sensie nawet, mu, nawet można mu zazdrościć, bo on za chwilę będzie już po drugiej stronie, a na nas jeszcze czekają jeszcze długie lata życia. I to niełatwego. A więc, drodzy wierni, drodzy bracia, chrześcijanie, nazwisko, no, imię nasze chrześcijanin, a nazwisko katolik, to nie jesteśmy jakimiś ciamajdami, jakimiś kukłami do bicia, ale ludźmi, którzy kochają Boga, ale litują się nad wrogami. Ale wiedzą, że skorpiona miażdży się obcasem, wściekłego psa uderza się kijem, a wściekłemu bydlakowi lub gwałcicielowi posyła się kulę. I to bez nienawiści. Rotmistrz Pilecki strzelał celnie do wrogów, czyli Niemców, ale czynił to bez nienawiści. Drodzy bracia, bo to się przecież ta nauka głównie do was tyczy. Bo wy w pierwszej kolejności powinniście bronić tego, co kochamy, tego, co się kocha. Dobrzy żołnierze strzelają celnie, ale powinni to robić bez nienawiści, bo nienawiść zaślepia rozum. A kiedy rozum śpi, budzą się demony.
Przeciwnie, miłość podciąga go na wyższy poziom. I gdybyśmy mieli w sobie miłość, żadna wojna, żaden przewrót, żadne niepokoje w państwie, żadne problemy rodzinne, żadna choroba, żadne długi, ani żadne inne problemy nie stanowiłyby dla nas problemu do smutku. Nawet sam ogień nie byłby nam straszny. Ale te poglądy, które wytwarzają bierność w ludziach Zachodu, i jesteśmy niemalże każdego dnia bombardowani informacjami. Tam kogoś zabili, tu kogoś, komuś nóż wsadzili, tam kogoś zgwałcili. Zostały nasiane przez nieprzyjaciela, o którym mowa dzisiaj w Ewangelii, który nasiał konkolu na pole pszenicy. Jakże to możliwe? Skąd jest tyle zła i nieporządku? Słyszymy w Ewangelii, ponieważ ci, którzy mieli pilnować, spali. U Rzymian była taka dyscyplina w armii, za spanie na warcie kara śmierci. Ci, którzy mieli pilnować, spali. Święty Augustyn dzisiaj w trzecim nokturnie w brewiarzu, w oficjum, bardzo daje ładne wyjaśnienie tej przypowieści. Stawia retoryczne pytanie, czy owym konkolem są heretycy, czy też są źle żyjący katolicy? I odpowiada, polem jest świat, nie Kościół, świat, w którym żyjemy. Możemy zatem zrozumieć, uczy święty Augustyn, że nasieniem złączyjców są heretycy, ponieważ na świecie są oni zmieszani razem z dobrymi, nie w jednej wspólnej komunii, ponieważ nie ma komunii, nigdy nie ma wspólnej wiary, ale pod jednym wspólnym imieniem chrześcijan, którą sobie przypisują, a są raczej fałszywymi chrześcijanami. I jest napisane, iż zostali oni zasiani pośród pszenicy. Powinniśmy zatem rozumieć, że są oni pośród nas w jednej społeczności ze sprawiedliwymi. Ci bowiem, którzy są jednej wiary, jednej prawdziwej wiary katolickiej, są dobrym nasieniem. Ale ci, którzy są jednej wiary z dobrymi, ale sami są bezwartościowi, to znaczy nie przynoszą owocu, są przyrównani raczej do słomy albo plewy, albo pustego kłosu, niż do konkolu. Ponieważ słoma wyrasta z jednej gleby, z jednego korzenia, z dobrym kłosem.
Więc między heretykami a grzeszącymi katolikami jest ta różnica, że heretycy wierzą kłamstwu, a grzeszni katolicy wierzą w prawdę, ale żyją inaczej niż wierzą. Konkol jest rozsiany po całym polu. Kto widział kiedyś pole niepopryskane jakimiś, jakimiś herbicydami, nie wiadomo jakimi, ten widzi, że jest, rośnie sobie zboże i tam gdzieś jest chwast rośnie pomiędzy nimi. I jak zauważył święty Grzegorz Wielki, Pan na koniec tej przypowieści, kiedy wyśle swoich żeńców, a mamy tu na myśli sąd ostateczny, każe konkol powyrywać i powiązać w snopki. Może dzieci nie wiedzą, co to są snopki, ale starzy wiedzą, co to są snopki. I mówi tak, to jest zresztą słuszna uwaga. Tylko dobrzy mogą istnieć razem. Dlatego pszenicy jest bardzo dużo, rośnie obok siebie. A chwasty są rozsiane, nie występują blisko siebie na całych polach chwastów. One chwasty rosną między dobrą pszenicą. Bo tylko dobrzy mogą istnieć razem obok siebie w spokoju, bez użycia siły. Bo wtedy więzem jest miłość, o czym dzisiaj mówi święty Paweł. Natomiast źli, czyli konkol, nie może tworzyć połączeń. Tak jak nienawiść, czy narcyzm, miłość samego siebie, aż do pogardy Boga. Nie wytwarza żadnych połączeń. Dlatego, mówi święty Grzegorz, na koniec oni będą związani. I na przykład ze względu na grzechy, złodzieje ze złodziejami, cudzołożnicy z cudzołożnikami, mordercy z mordercami, sodomici z sodomitami i rzuceni na spalenie w ogień wieczny, jak mówi, jak mówi nasz Pan w innej przypowieści, przygotowany diabłu i aniołom jego. Albo będą związani ze względu na inne więzy. Na przykład kiedy mąż nienawidzi swojej żony, a ona odpowiada mu tym samym. To oni tutaj na ziemi zrywają ze sobą, bo się nie cierpią. Ale może będzie tak, że w piekle będą związani razem i w tej nienawiści, i wzajemnych oskarżeniach, i rozpaczy będą całą wieczność cierpieć. A cierpieć udrękę.
Jak wielką karą jest przebywać pośród złych, pośród których my tutaj na ziemi parę minut wytrzymać nie możemy. A wyobraźmy sobie wieczność połączoną z żalem i rozpaczą, niemożnością oglądania Boga, którego chociaż chwilę się widziało na sądzie, Jego chwałę i nagle stali się jej pozbawionym na wieki. A pamięć o tym jeszcze bardziej dręczy. Będziemy żałować po nie w czasie. W niebie nie trzeba wiązać snopków, ale w piekle będzie związanie dzięki sile. Więc prośmy o zjawienia, byśmy zakorzeniali się coraz bardziej w wierze. Wzrastajmy w miłości wiary i miłości do Najświętszej Maryi Panny, jak święty Cyryl, którego dzisiaj wspominamy, który bronił przed heretykami jej boskiego macierzyństwa, jak święta Apolonia. Święta Apolonia pochodziła z Aleksandrii. Jest to podobnie jak patronka naszego głównego ołtarza, święta Katarzyna Aleksandryjska. Święta Apolonia zmarła w roku dwieście czterdziestym dziewiątym, a dokładnie to spłonęła. Były rozruchy w mieście antychrześcijańskie. Nawet to nie było samo prześladowanie, ale ktoś tam wpływowy podburzył miejscowy lud przeciwko chrześcijanom. I była już, o czym warto wspomnieć, choć maluje się jako młodą, to była już podeszła w latach. Więc drodze, drogie panie, zwłaszcza te, które jesteście w jesieni życia, jak to się pięknie mówi, chociaż kiedyś będziecie młode i piękne, bo przy odrodzeniu, w zmartwychwstaniu wszyscy tacy będziemy. A zwyczaj te święte dziewice, Agnieszki, Cecylie, one są zawsze młodymi dziewczynami. No bo bardziej wzrusza nas, ale to już było prawda. Dlatego chrześcijanie bardziej zapamiętali, jak te młode dziewczyny, niektóre z nich były wręcz nastolatkami, oddawały życie za wiarę i za czystość, o czym warto przypomnieć. Ale dzisiaj mamy przed sobą Apolonię, która była dziewicą, ale przeżyła już całe swoje życie w tym stanie, służąc Bogu w postach, modlitwach i w dobrych uczynkach. I nie chciała uciekać z miasta, jak pozostali, bo kiedy zaczęły się rozruchy, no to wielu się gdzieś rozproszyło. Niektórych wyłapano i okrutnie wymęczono. Ale Apolonia mówiła, nie, ja już zostanę. Całe życie czyniłam dobro, gdzie ja będę uciekać. I martyrologium rzymskie, a więc spis męczenników na każdy dzień, opisuje nam dziś rocznica zgonu świętej Apolonii, panny i męczenniczki. Za panowania cesarza Decjusza kaci najpierw wybili jej wszystkie zęby. Dlatego jest przedstawiana zawsze z, z, ze szczypcami w rękach trzymającym zęby. Jest patronką stomatologów.
Okrutna to kara. Wybijać zęby albo wyrywać. Następnie ułożyli stos i podpalili, chcąc samym widokiem ognia tą niewiastę przerazić. I zagrozili jej, że ją żywcem spalą, co by na pewno uczynili, skoro tylu innych okrutnie zamordowali. Zatem zagrozili, że to uczynią, jeżeli nie wypowie słów bluźnierczych, albo przynajmniej nie napluje na znak krzyża, albo nie odda czci fałszywym bogom. Ona, atoli namyśliwszy się chwilę, wyrwała się nagle z rąk pogańskich i sama wskoczyła w ogień. Jak pięknie dzisiaj mówi martyrologium, płonęła bowiem większym żarem miłości Ducha Świętego niż żar stosu. Nawet okrutni kaci przerazili się, widząc niewiastę tak mężną, bardziej ochotną do śmierci niż prześladowca do zadania męki. Tu się kończy opis w martyrologium rzymskim. Apolonia mogła powiedzieć razem z królem Dawidem, za antyfoną dzisiaj na ofertorium: prawica pańska moc okazała, prawica pańska dźwignęła mnie, nie umrę, ale żyć będę. No właśnie. Prawica pańska podźwignęła ją i to ona dała jej siłę, aby mogła skoczyć w ten stos. I nie było to samobójstwo, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Bo samobójcy to są ci, którzy z rozpaczy targają się na swoje życie. Ci, którzy utracili nadzieję, bo im się żyć nie chce, bo ich dziewczyna rzuciła, bo popadli w długi, albo jak ów kierowca ciężarówki, którym czytałem niedawno, gdzieś się rozbił, no i facet powiesił się na drzewie, mężczyzna. No nie wytrzymał tego, co się stało, może jakiś, może by coś obciążyli go kosztami, czy coś w tym stylu. I to jest właśnie rozpacz. Świat się nie kończy na rozbitej ciężarówce. Ale u świętej Apolonii była miłość Boga posunięta do tak wielkiego heroizmu, że dla przykładu sama skoczyła na ten stos. A więc, drodzy wierni, choć zatwardziali grzesznicy i heretycy będą związani na spalenie, to jednak my, jak uczy święty Paweł, miejmy raczej miłość, która jest więzią doskonałości i ona nas wtedy zwiąże z Bogiem na zawsze. I żaden stos ognia i problemów tego świata nie będzie nam straszny, gdy w naszym sercu będzie płonęła większa miłość do naszego Pana i do Jego Świętej Matki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.